Znasz ten moment, gdy ktoś pyta cię, jak się czujesz, a ty odpowiadasz dobrze, ale w głębi serca czujesz, jakbyś umierał w sposób, którego nie potrafisz wytłumaczyć. A co jeśli ta cicha agonia była w rzeczywistości świętym znakiem, że jesteś gotowy, aby uzyskać dostęp do rodzaju mocy, której większość nigdy nie odkryje? Carl Jung powiedział, że wszystko, co nie zostanie doprowadzone do świadomości, powraca w postaci przeznaczenia. A dzisiaj odkryjesz dokładny protokół, który przekształca ten ból w nieodparty magnetyzm. Może rozpoznasz się w tym, zawsze jesteś dostępny dla wszystkich. Odpowiadasz na SMS-y i WhatsApp natychmiast. Mówisz tak na każdą prośbę, gdy w środku krzyczysz nie. Uśmiechasz się na spotkaniach firmowych, gdy w duszy się rozpadasz. A potem zastanawiasz się, dlaczego ludzie nie cenią cię w ten sam sposób. Ale oto czego jeszcze nie rozumiesz. Ta desperacka potrzeba akceptacji w rzeczywistości blokuje dostęp do twojej naturalnej, magnetycznej energii. Istnieje zmęczenie, które nie znika wraz ze snem. Wyczerpanie duszy, które pochodzi z życia w ciągłym błaganiu o okruszki uwagi. To jak gdyby twoja dusza była gąbką, która wchłania każdy nietakt, każde pominięcie przy promocji, każdy nieodpisany SMS. Za każdym razem, gdy umniejszasz siebie, aby komuś dogodzić, karmisz wzorzec, który Jung nazywał skompensowanym kompleksem niższości. Ale oto co cię zaskoczy. Ten sam wzorzec nosi w sobie klucz do twojego wyzwolenia. I to prowadzi nas do rewolucyjnego odkrycia, które Jung poczynił. Nasza psychika posiada naturalny system obronny, który, gdy jest prawidłowo aktywowany, przekształca potrzebę w magnetyczną moc. Wyobraź sobie swoją energię emocjonalną jako magnes. Gdy desperacko potrzebujesz akceptacji, odpycha. Ale gdy uczysz się uzyskiwać dostęp do tego, co Jung nazywał autentyczną indywiduacją, ten sam magnes całkowicie się odwraca. Przestajesz promieniować potrzebą, a zaczynasz emitować częstotliwość energetyczną, która naturalnie przyciąga odpowiednie osoby. Bez wysiłku, bez gier, bez masek. Pomyśl przez chwilę. Ile razy czułeś ten skurcz w żołądku, gdy ktoś zostawił cię na niebieskim na WhatsApp? Ile nocy nie spałeś, analizując, dlaczego Ania czy Marek nie odpisali od 3 godzin? Ile razy zmieniłeś całą swoją osobowość, próbując dopasować się do tego, co wyobrażasz sobie, że inni oczekują? Każda z tych reakcji to w rzeczywistości twój system psychologiczny, próbujący cię ostrzec przed głęboką prawdą, której jeszcze nie zrozumiałeś. Im bardziej próbujesz stłumić tę potrzebę akceptacji, tym bardziej kontroluje ona twoje życie w subtelny sposób. Rozwijasz to, co Jung nazywał kompensacyjną personą, maskę tak przekonującą, że nawet ty w nią wierzysz. Ale istnieje specyficzny sposób na rozpuszczenie tej maski i uzyskanie dostępu do twojego naturalnego, magnetycznego autentyzmu. I tutaj pojawia się fundamentalne pojęcie, które Jung nazywał projekcją. To jak gdybyś ciągle oddawał kawałki swojej mocy innym ludziom do przechowania. Ale oto sekret, który wszystko dla ciebie zmieni. Gdy uczysz się świadomie odzyskiwać te kawałki, dzieje się coś niezwykłego. Rozwijasz to, co nazywam magnetyczną obojętnością. Sposób nawiązywania relacji, który jest jednocześnie bezstronny i nieodparcie atrakcyjny. Ale oto, co rozumie tylko 3% ludzi. Prawdziwa obojętność to nie chłód, to całkowita wolność. To posiadanie takiej wewnętrznej solidności, że sama twoja obecność wywołuje naturalną ciekawość. Gdy przestajesz zależeć od zewnętrznej akceptacji, automatycznie uzyskujesz dostęp do częstotliwości energetycznej, którą Jung nazywał autentyczną charyzmą, a ta częstotliwość jest magnetycznie nieodparta. Istnieje typ osoby, która wzbudza natychmiastową ciekawość, która wywołuje zainteresowanie bez pogoni, która przyciąga bez wysiłku. A sekretem nie jest perfekcja, to kompletna autentyczność. Ta osoba opanowała to, co Jung nazywał magnetyczną indywiduacją, stan psychologiczny, w którym twoja naturalna energia staje się tak czysta i skoncentrowana, że ludzie są naturalnie przyciągani przez twoją obecność. Ta osoba odkryła fundamentalny paradoks ludzkiej atrakcyjności. Im mniej desperacko czegoś potrzebujesz, tym bardziej naturalnie płynie to do twojego życia. To jak gdyby wszechświat odpowiadał na twoją częstotliwość energetyczną. A ta częstotliwość może być dostępna tylko wtedy, gdy uczysz się przekształcać potrzebę w wewnętrzną moc. Teraz dochodzimy do kluczowego punktu. Prawdopodobnie zastanawiasz się, jak uzyskam dostęp do tej magnetycznej częstotliwości. Jung odkrył, że w każdej osobie istnieje archetyp wewnętrznego mędrca, źródło autentycznej mocy, które zostało tymczasowo przysłonięte przez programowanie społeczne. To jakbyś miał skarb zakopany na własnym podwórku, ale całe życie spędziłeś szukając bogactwa w domach innych. I tutaj wszystko łączy się w zaskakujący sposób. To, czym podzielę się w następnych minutach, to nie tylko teoretyczne koncepcje. To specyficzny trzystopniowy protokół, który Jung opracował, aby odkopać ten skarb, który już w tobie jest. Pierwszy krok Jung nazywał świadomym wycofaniem projekcji. To jak anulowanie automatycznego przelewu bankowego, który osuszał twoje konto emocjonalne. Przestajesz deponować u innych odpowiedzialność za swoje dobre samopoczucie i odzyskujesz swoją osobistą moc. Drugi to rozwój bezstronnej obserwacji. Uczysz się obserwować własne reakcje emocjonalne, jak naukowiec badający fascynujący fenomen, nie identyfikując się z nimi całkowicie. A trzeci to integracja magnetycznego cienia. Przekształcasz w osobistą moc dokładnie te części siebie, które zawsze próbowałeś ukryć, jakbyś odkrył, że twoje defekty były w rzeczywistości surowymi diamentami. Za każdym razem, gdy świadomie wykonujesz te trzy kroki, dzieje się coś niesamowitego. Twoja wibracja energetyczna całkowicie się zmienia. Przestajesz emitować częstotliwość niedoboru i zaczynasz promieniować tym, co nazywam cichym magnetyzmem, obecnością tak solidną, że ludzie naturalnie się do niej czują przyciągani, bez konieczności czynienia czegokolwiek, by im zaimponować. Ale to tutaj transformacja pogłębia się jeszcze bardziej. Jung odkrył, że gdy przestajemy szukać w innych tego, co możemy znaleźć tylko w sobie, dzieje się coś interesującego. Rozwijamy to, co nazywał obecnością magnetyczną. To nie jest coś, co robisz. To jest coś, czym się stajesz. To naturalny rezultat życia, w zgodzie z twoją prawdziwą esencją, zamiast próbowania sprostania oczekiwaniom innych. Zamknij oczy na chwilę i wyobraź sobie, jak byłoby budzić się każdego dnia, wiedząc dokładnie, kim jesteś, jak dąb na polskiej wsi, który zna swoje korzenie i nie potrzebuje tłumaczyć się przed żadną burzą. Wyobraź sobie, jak byłoby wchodzić w interakcję z ludźmi bez tego ciągłego napięcia, że jesteś osądzany, jakbyś był aktorem, który w końcu zdjął maskę i odkrył, że publiczność woli twoją prawdziwą twarz. Wyobraź sobie odmówienie koledze wypicia jeszcze jednego w piątek, gdy wolisz wrócić do domu. Albo powiedzenie tak na wyjście z przyjaciółmi, bo naprawdę masz na to ochotę, a nie dlatego, że się boisz być wykluczony. Wszechświat ma ciekawy sposób działania. Im bardziej stajesz się kompletny na własną rękę, tym więcej właściwych ludzi zaczyna pojawiać się w twoim życiu. Im więcej przestajesz gonić, tym bardziej zaczynasz być ścigany. Im bardziej siebie szanujesz, tym bardziej inni zaczynają dostrzegać twoją wartość. Jung mówił, że to, czemu się opierasz, trwa. To jak próba trzymania piłki pod wodą. Zawsze wraca na powierzchnię z większą siłą. Jeśli nadal opierasz się swojej własnej potrzebie aprobaty, będzie ona nadal kontrolować twoje życie z cienia. Ale gdy akceptujesz, że ta potrzeba istnieje, gdy przestajesz z nią walczyć i obejmujesz ją jak zranione dziecko w sobie, dzieje się coś niesamowitego. Uwalniasz się od niej. Prawdziwa obojętność to nie chłód emocjonalny, to jak różnica między Bałtykiem w marcu, lodowato zimnym, a Jeziorem Rożnowskim w sierpniu, głębokim, spokojnym, ale pełnym życia.
Pierwsze niczego nie czuje, drugie czuje wszystko, ale pozostaje niezachwiane. To dojrzałość emocjonalna, zdolność do odczuwania wszystkiego, co musisz odczuć, ale nie pozwalanie tym uczuciom kierować twoimi działaniami. To głębokie troszczenie się o siebie i o ludzi, którzy naprawdę się liczą, bez gubienia się w labiryncie opinii tych, którzy nie znają twojej podróży. I to prowadzi nas do fundamentalnej różnicy między ludźmi, którzy żyją w zależności od zewnętrznej walidacji, a tymi, którzy rozwinęli tę emocjonalną niezależność. To jak różnica między człowiekiem żebrzącym o uwagę na Facebooku, a kimś, kto dzieli się swoim życiem z autentycznej radości. Obaj mogą mieć ten sam telefon, ale energia jest zupełnie inna. Pierwsi zawsze próbują coś udowodnić, jak participant reality show, który desperacko walczy o kolejne 5 minut sławy. Drudzy nie mają nic do udowodnienia. Po prostu są jak wschód słońca nad Tatrami, który nie pyta nikogo o zgodę na swoją piękność. Pierwsi żyją, reagując na świat. Drudzy żyją, tworząc swój własny wszechświat. To, co podzielę się z tobą w następnych minutach, to praktyczny protokół, który Jung stworzył do uzyskania dostępu do tej magnetycznej częstotliwości w zaledwie 4 konkretnych krokach. Odkryjesz, jak zastosować te etapy transformacji w rzeczywistych sytuacjach, od rozmowy z szefem o podwyżkę po skomplikowaną relację z partnerem, która cię męczy. A przede wszystkim nauczysz się ostatecznego sekretu przekształcania twojej potrzeby aprobaty w czysty magnetyzm. Obecność tak autentyczną, że właściwi ludzie zaczynają naturalnie ciągnąć ku twojemu światłu. Teraz, gdy zrozumiałeś, jak autentyczna obojętność działa jako potężne narzędzie psychologiczne, nadszedł moment, aby odkryć dokładnie, jak Jung stosował tę metodologię w praktyce. To, co podzielę się z tobą w następnych minutach, to nie tylko teoria. To konkretne kroki, które mogą całkowicie zmienić twoją energię magnetyczną i twoją zdolność do naturalnego przyciągania właściwych ludzi do twojego życia. Carl Jung powiedział, że wszystko, co nie zostanie doprowadzone do świadomości, powraca w formie przeznaczenia. To tak, jakby twoje życie było starym magnetofonem, który zapętla się na tej samej melancholijnej balladezie. Gdy nie uczysz się panować nad swoją energią emocjonalną, nadal powtarzasz te same wzorce potrzeby, tworząc związki oparte na niedoborze zamiast na obfitości. Ale dzisiaj odkryjesz dokładnie, jak złamać tę płytę i zagrać całkowicie nową symfonię. To oznacza, że zamiast być porwanym przez swoje emocje, gdy ktoś nie odpowiada na twoje wiadomości lub zachowuje się chłodno, będziesz obserwować te reakcje jak naukowiec badający własne zachowanie.
Działa to tak, gdy poczujesz ten znajomy niepokój, wiesz, to uczucie, że musisz wysłać jeszcze jednego SMS-a do Kasi, czy polajkować wszystkie zdjęcia Marcina na Instagramie, żeby zwrócić uwagę, zatrzymaj się natychmiast. To jakbyś był detektywem badającym tajemnicę we własnym umyśle. Weź głęboki oddech i zapytaj się, skąd pochodzi ta potrzeba. Co próbuje mnie nauczyć o mnie samym? Robiąc to, automatycznie przemieszczasz się z pozycji ofiary swoich emocji na pozycję świadomego obserwatora. Wychodzisz z wnętrza huraganu i idziesz do oka burzy, gdzie wszystko staje się spokojne i jasne. Jung wierzył, że większość ludzi żyje w tym, co nazywał nieświadomą identyfikacją ze swoimi stanami emocjonalnymi. Ale prawdziwa przemiana następuje, gdy uczysz się tworzyć przestrzeń między sobą a tymi emocjami. Drugi krok jest jeszcze potężniejszy. Praktyka świadomego inwestowania energii. Oto klucz, którego większość ludzi nigdy nie odkrywa. Możesz dawać jedynie to, co posiadasz w obfitości. Jeśli szukasz zewnętrznej walidacji, oznacza to, że twoje wewnętrzne źródło jest wyczerpane. A gdy próbujesz wypełnić wewnętrzną pustkę za pośrednictwem innych osób, automatycznie stajesz się energetycznie zależny. Więc zamiast skupiać swoją energię na tym, jak sprawić, żeby ktoś cię zauważył lub odpowiedział, przekierujesz całą tę energię na to, co Jung nazywał indywiduacją, tam proces stawania się w pełni tym, kim jesteś. To jakbyś był ogrodnikiem, który przestał dbać o działkę sąsiada za płotem, a zaczął tworzyć przepiękny ogród na własnej parceli. Oznacza to inwestowanie czasu w swoje własne projekty, pasje i rozwój osobisty, z taką samą intensywnością, z jaką wcześniej inwestowałeś w zdobywanie uznania innych. Gdy robisz to konsekwentnie, dzieje się coś niezwykłego. Twoja energia całkowicie zmienia częstotliwość. Przestajesz emanować energię potrzeby i zaczynasz promieniować aurą kogoś, kto jest pełny i kompletny sam w sobie. A ta energia jest nieodparcie atrakcyjna, ponieważ jest rzadka. Większość ludzi desperacko próbuje wypełnić swoje wewnętrzne pustki za pośrednictwem innych. Trzeci krok protokołu jest najbardziej imponujący. Autentyczna obojętność przez wewnętrzną obfitość. To nie oznacza stania się zimnym lub niezainteresowanym. Oznacza rozwijanie sposobu odnoszenia się, który pochodzi z obfitości zamiast z braku. Gdy naprawdę czujesz się dobrze ze sobą, możesz wchodzić w interakcję z innymi bez ukrytej agendy, bez potrzeby udowadniania czegokolwiek, bez lęku przed odrzuceniem. I tu dzieje się prawdziwa alchemia. Gdy nie szukasz miłości jak zagubiony turysta szukający drogi w Zakopanem, miłość sama zaczyna cię znajdować. To jakby życie działało według starego polskiego przysłowia na opak. Im bardziej błagasz o szczęście, tym dalej od ciebie ucieka.
Im bardziej pełny jesteś, tym więcej rzeczy do ciebie napływa. Jung wielokrotnie obserwował ten paradoks psychologiczny u swoich pacjentów. Im mniej potrzebowałeś zewnętrznej aprobaty, tym bardziej naturalnie się pojawiała. Na przykład zamiast analizować każde słowo Ani czy wymówkę Tomka jak komisarz Ryba z 07 zgłoś się, po prostu żyjesz swoim życiem w pełni. Jeśli osoba odpowiada świetnie, to jak otrzymanie deszczu w ogrodzie, który już kwitnie. Jeśli nie odpowiada, nadal skupiasz się na swoich projektach i swojej podróży. Jak artysta pochłonięty swoim arcydziełem. Ta postawa to nie udawanie czy wyrachowana chłodność. Wyrasta naturalnie, gdy naprawdę inwestujesz w siebie, jak woda, która znajduje swój własny poziom. Jung odkrył, że najbardziej magnetycznie atrakcyjne osoby to te, które rozwinęły to, co nazywał emocjonalną samowystarczalnością. To jakby zainstalowały panele słoneczne w swojej duszy. Nie były już zależne od nikogo, żeby utrzymać światło w swoim sercu. Stworzyły wewnętrzne źródło walidacji tak silne, że zewnętrzne potwierdzenie stało się jedynie miłym dodatkiem, jak otrzymanie tulipanów we wtorek, piękne do otrzymania, ale nigdy nie desperacka potrzeba do przeżycia. Teraz pozwól, że będę bardzo jasny w sprawie czegoś ważnego. Ten proces nie dzieje się z dnia na dzień. Jung zawsze podkreślał, że autentyczna przemiana psychologiczna wymaga czasu i konsekwentnej praktyki. Ale pierwsze oznaki zmiany możesz zacząć zauważać w ciągu kilku dni świadomego stosowania tych zasad. Czwarty i ostatni krok to to, co nazywam konsolidacją nowej tożsamości energetycznej. To jakbyś był rzeźbiarzem z Krakowa, odkrywającym piękną rzeźbę, która cały czas czekała w bloku kamienia. Tutaj zaczniesz świadomie wzmacniać tę nową wersję siebie przez konkretne działania. Za każdym razem, gdy zdecydujesz się nie wysłać tej desperackiej wiadomości, za każdym razem, gdy zainwestujesz czas w siebie, zamiast obsesyjnie myśleć o kimś, to jakbyś kształtował swoją nową tożsamość psychologiczną w ogniu świadomej dyscypliny. Pamiętaj, każde działanie, które podejmujesz, buduje twoją wewnętrzną siłę, cegła po cegle, jak architekt swojego wnętrza, budujący palace tam, gdzie wcześniej były ruiny. Im więcej praktykujesz ten nowy sposób bycia, tym bardziej naturalny się staje. To jak uczenie się nowego języka. Na początku musisz tłumaczyć każde słowo, ale z czasem płynie bez wysiłku, stając się twoim nowym, domyślnym sposobem istnienia w świecie. Jung mówił, że ostatecznym celem nie jest stanie się obojętnym wobec ludzi, ale rozwijanie zdolności do odnoszenia się z miejsca pełni zamiast potrzeby.
Gdy to osiągniesz, twoje relacje całkowicie się transformują. Przestają być oparte na grach psychologicznych i wzajemnej zależności, a stają się oparte na świadomym wyborze i emocjonalnym bogactwie. I oto najgłębsza prawda, którą Jung odkrył. Paradoks, który przewróci wszystko, w co wierzyłeś o związkach. Gdy przestajesz rozpaczliwie czegoś potrzebować, w końcu stajesz się zdolny naprawdę to docenić, gdy się pojawia. To jak różnica między kimś, kto połyka fast food nie czując smaku, a gurmetem delektującym się każdym kęsem domowych pierogów. Autentyczna obojętność nie odstrasza ludzi, działa jak naturalny filtr, który przyciąga tych, którzy są psychologicznie zdrowi i delikatnie oddala tych, którzy szukają kogoś do wypełnienia własnych emocjonalnych pustek. Więc od dziś chcę, żebyś zaczął wdrażać te 4 kroki w swoim życiu. Świadomie obserwuj swoje zmiany emocjonalne. Przekierowuj swoją energię na własny rozwój. Ćwicz wewnętrzną obfitość i utrwal tę nową tożsamość poprzez konsekwentne działania. Zauważ, co właśnie wydarzyło się w tych minutach. Odkryłeś dokładny protokół, którego Jung używał do przekształcania potrzeby w autentyczny magnetyzm. Zrozumiałeś, jak twoja potrzeba aprobaty w rzeczywistości blokowała twoją naturalną energię magnetyczną. A co najważniejsze, otrzymałeś praktyczne narzędzia do alchemicznej transformacji tego bólu w osobistą moc. To nie była tylko lekcja o przyciąganiu, to było kompletne mapowanie twojej podróży indywiduacji. Każda koncepcja, którą tutaj podzieliłem, od świadomego wycofania projekcji po konsolidację nowej tożsamości energetycznej, to rzeczywiste etapy procesu, który Jung nazywał stawaniem się tym, kim naprawdę jesteś. Pamiętaj, za każdym razem, gdy świadomie zastosujesz te kroki, nie tylko poprawiasz swoje związki, budujesz bardziej zintegrowaną i potężną wersję siebie. A ta wewnętrzna transformacja będzie naturalnie promieniować na wszystkie obszary twojego życia. Jeśli te koncepcje magnetycznej obojętności rezonowały z tobą, jeśli poczułeś moment rozpoznania, gdy mówiłem o przekształcaniu potrzeby w wewnętrzną moc, to znak, że twoja psychika jest gotowa na tę ewolucję. Kontynuuj tę podróż, subskrybując kanał. Mam do podzielenia znacznie więcej mądrości jungowskiej o tym, jak rozwijać swoją autentyczną magnetyczność. Indywiduacja to najbardziej odważny proces, jaki istnieje. Świadomy wybór, aby stać się w pełni tym, kim jesteś, zamiast tym, kim inni oczekują, że będziesz. A teraz masz mapę.